Kolejny odcinek Studio Grodzka na Sportis T V. Dzisiaj moim gościem jest Karolina Majda, najskuteczniejsza zawodniczka Sportis K K P Bydgoszcz w ostatnim sezonie. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie, ważne dla wszystkich oglądających nas kibiców. Kiedy powrót na boisko po urazie?
Mm, tak naprawdę to ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć, bo z fizjo Piotrem staramy się, żeby jak to było jak najszybciej, ale myślę, że to od operacji dziesięć tygodni to nie wiem, myślę, że może trzecia kolejka, to jakieś tam minuty już będą.
Kontuzje są chyba najgorszymi momentami w karierze piłkarza czy piłkarki, szczególnie kiedy przytrafiają się jak tobie, kiedy byłaś naprawdę w dobrej dyspozycji.
No myślę, że to mój tak naprawdę najlepszy sezon w Ekstralidze, to trzeba przyznać, dziewięć bramek to też nie przychodzi samo, ale no kontuzje się zdarzają i trzeba się z tym liczyć.
A ogólnie jesteś zadowolona z tego sezonu, czy Karolina Majda mogłaby wyciągnąć z niego, wycisnąć więcej?
Myślę, że mogę jeszcze więcej, ale nie chcę być hop do przodu, ale myślę, że mogłabym jeszcze więcej wycisnąć teraz. Jak się zrehabilituję, przygotuję się dobrze do sezonu, to może być lepiej.
To w Bydgoszczy czujesz się jak ryba w wodzie, dziewięć bramek w tym sezonie, w zeszłym była jedna bramka, czyli ten rozwój tutaj w Sportis K K P twój jest i naprawdę tutaj widać, że starasz się i dobrze wygląda twoja gra w tym klubie.
No tak, dlatego przedłużyłam kontrakt, bo widzę tutaj przyszłość w Sportisie i nie chcę się rozstawać z klubem, mimo że były tam inne propozycje z innych klubów, to jednak Bydgoszcz to jest to miejsce, w którym się dobrze czuję.
Czyli na razie nie zmieniasz barw klubowych, kontrakt przedłużony na dwa, dwa sezony kolejne i zostajesz tutaj z nami w Bydgoszczy.
Tak jest. Tak jest.
Jeśli chodzi o całą drużynę, uważasz, że to dziewiąte miejsce to była lokata, na którą było was stać, czy mogliście więcej?
Myślę, że z perspektywy całego sezonu mm, mogłyśmy więcej wycisnąć zdecydowanie.
Jaki mecz w tym sezonie był dla ciebie najtrudniejszy? Dla ciebie i oczywiście dla całego zespołu.
Psychicznie chyba z Medykiem Konin, bo to drużyna, z której odeszłam i bardzo chciałam ten mecz wygrać i się udało.
Czujesz trochę, że ten, ta porażka pucharowa ze Śląskiem Wrocław była takim przełomowym momentem, że jesienią ta wasza gra wyglądała bardzo dobrze, a po tej porażce niestety gdzieś wiosną gubiliście te punkty i, i to był tak naprawdę mecz o stawkę. Po, po tej porażce we Wrocławiu już nie graliście tak naprawdę o nic w Ekstralidze.
Myślę, że ten mecz z Wrocławiem bardzo, yy, bardzo jakby wpłynął na nas psychicznie i, i ten mecz nas podłamał i później ta gra już nie wyglądała tak, jakbyśmy chciały.
Jeśli chodzi o kadrę Sportis, to jest zespół młody, pełen energii. Sama jesteś zresztą młodą zawodniczką, więc drużyna powinna rozumieć się ze sobą lepiej niż nie jeden team złożony z doświadczonych zawodników. Jest tak? Było tak w ostatnim sezonie?
Myślę, że tak, aczkolwiek yy, Jakbyśmy miały może z dwie, trzy takie doświadczone zawodniczki w Ekstralidze, to yy, te młode zawodniczki mogłyby się więcej jeszcze nauczyć.
No i kadra Sportis K H P też jest stabilna, bo ostatnia taka rewolucja miała miejsce rok temu w przerwie letniej, a zimą tak naprawdę nie było dużych zmian kadrowych. Teraz też zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No to przez ten rok udało Wam się zgrać i, te, i też to oprocentowało.
Myślę, że tak. No, drużyna jest bardzo zgrana i jeśli teraz przyjdą dwie, trzy czy, czy tam cztery zawodniczki, to nie będzie aż już takiego dużego problemu, jak miałyśmy w tym pierwszym meczu z Beniaminkiem, gdzie przegrałyśmy.
Jedenaste miejsce dwa sezony temu, dziesiąte miejsce sezon temu, dziewiąte miejsce w tym sezonie. Jest minimalny progres. E, wydaje Ci się, że jesteście w stanie zrobić taki większy krok do przodu, nie wiem, zająć piąte, szóstą, szóstą na przykład pozycję w przyszłym sezonie?
Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić, yy, aczkolwiek nie chcę wybiegać tak do przodu, żeby jakieś, jakąś presję na nas nakładać, ale wiem, że drużynę stać na to.
Przeprowadzałem wywiad zimą po, przed rozpoczęciem rundy wiosennej z trenerem Adamem Góralem. Wtedy zapytałem trenera w kontekście Twoich ewentualnych występów w reprezentacji Polski. Trener Góral powiedział, że gdyby on był selekcjonerem reprezentacji, to sprawdziłby Ciebie, ponieważ byłaś wtedy drugą najskuteczniejszą Polką w lidze. Liczysz, że przyjdzie jeszcze jesienią, może wiosną za rok ta, ta szansa i dostaniesz szansę gry w reprezentacji?
No właśnie no, tego pytania się obawiałam, ale nie, nie nastawiam się na to za bardzo. Wiem, że miałam yy, jakby swój najlepszy moment w lidze i tam gdyby to powołanie miało przyjść, to właśnie wtedy. Teraz myślę, że jak mam tą kontuzję i wrócę po kontuzji, to wiadomo, że gdzieś z tyłu głowy tam to jest, ale nie nastawiam się.
Mhm. Będziesz musiała jeszcze odbudować, tak? Czujesz tą dyspozycję, żeby liczyć na powołanie.
Tak jest.
No to ostatnie pytanie, takie bardziej osobiste. Gdzie będzie można zobaczyć Karolinę Majdę podczas urlopu? Morze, góry, wczasy pod palmami?
Myślę, że u fizjo Piotra w gabinecie. <laughs> Najczęściej.
Dziękuję bardzo. Karolina Majda, najskuteczniejsza piłkarka Sportis K K P Bydgoszcz, była moim kolejnym gościem w kolejnym odcinku Studio Grodzka. Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję bardzo.